Witajcie, z tej strony Hubi Bubi XX. Dzisiaj ze mną jest
Kasper XX, siema.
No i dzisiaj będziemy sobie grali
Brawl Stars.
Brawl Stars, dokładnie. I pokażę wam, co mi dropnęło kilka
godzin temu. Chyba.
Przez kilka miesięcy. Nie było długo filmu. I mam Mortisa,
Ja go mu wylosowałem.
Pama,
Pozdrawiam.
Franka,
Daryla.
Daryla, Penny,
I kilka godzin temu.
Carla
Teraz będzie to Jacka.
i Jacka.
I nie ma już bardzo rzadkich jaki. Więc zostawiacie łapki w górę za to.
I mam Tika. Więc sobie pogramy trochę. Rano dzisiaj go dropnąłem.
Dokładnie.
Mam 5553 pucharki.
Jak będą lagi, to przepraszamy. Ale nie powinno być. Weźcie tam dobi. Weź pokaż widzom, jaki to ma fajny celownik.
No już pokazywałem.
Tak?
Takie kółko.
No fajny, nie? Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. To wtedy będzie...
I lajkujcie.
No to mówiłem.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A zginie jeszcze. Bij. Easy.
Dobra, ilu?
Robota bijemy? Ej.
No dobra.
To ile moje HP? To ultem go musimy bić. Chodź tędy, chodź tędy. O, dobra, ja poczekaj, bo ja tu robota. O, już team poszedł się klepać. Oj. Ty południony teraz.
Ej, a pamiętasz tego, co zabiliśmy ośmiobitowca? To był ten ośmiobitowiec, o kurde.
Uważaj! 12 power cube. O ty.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam, uciekam. I mnie robot goni.
5, 4, 3, 2, 1.
O, patrz. O kurde. Do ściany jak mnie dało. O nie, zginę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie, dobra, zostaw, zostaw. Albo dawaj ultem robota sobie przyciągniemy. Masz go?
No, on idzie za mną już, gotowy.
<laughs> Sąsiadowi ukradliśmy. <laughs> Dobra, chociaż będziesz miał 3 power cube.
Dawaj power cube.
No, o, mam więcej.
U.
Ja mam 18. Mogę Zginąć w strefie już. Dobra, bo tu. O! Gdzieś zginąłem. O kurde, tutaj był. Dobra, wygraliśmy. Pierwsza ręka.
O, to tutaj wszystko tutaj o to w tym chodzi. Nie wiem, czy mnie ktoś zrozumiał.
Ale co? <laughs>
<laughs> Nic.
42 mi dodało. Mogę wziąć wyjście, bo mam 15 rangę na Broku.
Dobra.
Na Brokule.
I tutaj sobie ustawimy zamiast...
I sobie kupię Big Boxa. Czemu by nie?
O, skrzyneczka.
Czekaj, ja kupuję Big Boxa. I ty sobie masz przed sobą? Mam. Ja mam Big Boxa, ty masz małą skrzynkę, więc otwieram i dwójka! Dwójka. Lol. Świeci się? Nie. U ciebie nie wypadnie już. O, bonus, bonus. O, 3 gemy. Jeszcze bym mógł sobie, może jakby mi dodało 5, to bym mógł sobie kupić jeszcze raz Big Boxa z gemy.
I mam... Nie, tutaj mam gadżeta w kocie.
No, <clears throat> więc fajnie. To co, jeszcze raz gramy duo?
No.
A ja wezmę sobie... Kurde.
Pokażę wam, jakie Kacper ma postacie.
Słaba, ty ile masz postaci? 19?
20 chyba jeden.
Co?
No. Ma 8-bitowca.
No, a ja mam więcej pucharków. No to jakim cudem?
No, 21 mam. Więc zostało mi tylko 14. I zostały mi legendy mityczne i 8-bitowiec i MZ.
Ale mam... I tylko tyle.
Hashtag I'm so gonna win everything.
I jakbyście się pytali, taką ciekawostkę,
Ugh, did someone here unfollow me? You totally deserve that.
to ma tutaj Poco MZ na telefonie.
Ja by tego nie wierzył.
I'll fix this situation.
Czekaj, czekaj, ja wybiorę sobie postać.
Dawaj, gramy. Dla Kacper też brakuje z bardzo rzadkich tylko Jacka.
Jacka, dokładnie. Ale ja będę miał Star Powera na Szelce, 21 ranga. Więc biorę sobie...
O nie, chciałem ci.
A też Brokiem sobie zagram. A bo dobra, to... O. Mam gadżet, aleluja i do przodu.
O.
Ale ja biorę tego.
No.
Bo tym się fajnie gra. <clears throat>
Out of my way, jabroni!
No to dobijaj.
Pyk.
Pan Nixon idzie tu do mnie, o nie, i nie.
Oho. Dobra, lecimy na niego. Pyk. O, dobra, on dostał. A to team. Pyk.
Nie, to nie ci, nie.
To team. Ten pan mi ta.
Dobra, elo. Nie chce mi się.
Nie chce ci się, bo przegrywasz. <laughs> Dobra, pik, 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 pik. Jakbyś stał w krzakach i tak awczył, nie? To ty byś go pyk, pyk, pyk. Dawaj elpka. O kurde. Dobra, pyk, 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 pyk. Zniszczony. Kurde, jak uciekł.
Ale uciekł.
No, a patrz, dobiję jeszcze go. Malinowy gościu, giń. Tak się okaże, że ja zginę. Gościu.
To poczekaj, ja pójdę po niego. Dawaj tego.
O, no nie, dobra, uciekaj.
Dobra, elo.
Zmienia zdanie, jednak gdzie nie atakuje. Jaki uparty goni cię. Czekaj, zaraz, zaraz mu pokażę rakietą. Mu wsadzę do czarnej dziury tą rakietę, to może się nauczy. Patrz, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
O.
O kurde.
O kurde, uciekaj, bo ma 11 power cube.
O kurde. To nic, no trudno.
Jak się fajnie wkopał pod ziemię.
<laughs> To może dawaj teraz na zadyma, co?
No.
Ja wezmę tutaj sobie na 20 randze Daryla, albo nie, lepiej nie. <clears throat>
I ogólnie to ja mam słabe rangi na Barleyu, Poco i Rozie. I Broku mam słabo.
No. Ja wziąłem sobie ten Penny, bo Penny ma słabego ulta.
Też mają tego Jacka.
Więc będę strzelał ultem. O, też ma tego.
No.
Ziomek malinowy. Czekaj, czekaj, no. By mógł mi podać, bym strzelił tym. Podaj mi. O, dobra. Lecimy. No nie no. Ultem mi chciałem tym. Mamy tatarę. Tatarę? Nie. <laughs> No.
Tatarę.
O kurde. Dobra, mam piłkę. Bum! No nie. No nie i 1-0 dla nich. O nie, może jeszcze. O dobrze. Czemu ty nic nie mówisz na swoim filmie?
Nie wiem.
O kurde. Miny. Głupie miny. O nie, bo przez ścianę będzie miał. Jeszcze jaki. O nie. 1-0 dla nich? Nie. O kurde.
Kurde.
Ja! No jaki? No nie.
1-0 dla nich.
No.
O kurde. Ajajajaj. No czemu ten ziomek się nie ruszył? Dobra, pyk, lecimy sobie. Z tym. No nie.
Masz kurwa pomysł.
Pyk.
Dobra,
Ziemniaków może odcinać teraz.
Nie.
No to co, to się wytnie? Ale ziomek zwykły.
No.
Dobra, to witamy po cięciu.
Nie. I przegrana.
No. Niestety. Nagrywamy jeszcze raz.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Więc to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, może będzie teraz odcinek z Mina.
Nie.
Elo, Sima. Powiedz coś.
Cześć.